Zadanie. Słoń biega o dwadzieścia procent wolniej od hipopotama. Hipopotam biega o dziesięć kilometrów szybciej od słonia. Jak szybko biega słoń? Przez x oznaczmy prędkość hipopotama. Słoń biega o dwadzieścia procent wolniej, więc biega z prędkością osiemdziesiąt procent, więc zapiszemy to już w postaci liczby zero przecinek osiem x i piszemy prędkość słonia. Teraz w celu ułożenia równania zróbmy następujący zapis. H to będzie hipopotam i on w tym momencie ma prędkość x. Tutaj S to będzie słoń i w tym momencie prędkość jego to jest zero przecinek osiem x. Chcemy dojść do równości, więc piszę tutaj równa się. Oczywiście ta równość jest jeszcze fałszywa, bo tu jest, jak widzisz, więcej, możemy napisać więcej, a tu jest mniej. I czytamy dalej. Hipopotam biega o dziesięć kilometrów szybciej od słonia. Ten biega szybciej o dziesięć kilometrów na godzinę, więc mamy do wyboru albo od tej wartości większej odejmiemy dziesiątkę, albo do wartości mniejszej dodamy dziesiątkę. I wtedy już ta równość będzie prawdziwa. Ja zwykle tę mniejszą wartość zwiększam, jest łatwiej, więc jeszcze raz. Tu jest mniej, więc dodajemy naszą dziesiątkę i już równość jest prawdziwa. Już teraz możemy te więcej i mniej zetrzeć. Otrzymaliśmy proste równanie. X przepisujemy, zero przecinek osiem x zmienia stronę, zmienia znak. Dziesiątkę przepisujemy. Po redukcji x-ów otrzymujemy zero przecinek dwa x równa się dziesięć. Dzielimy to wszystko na zero przecinek dwa. X równa się i tutaj mamy dziesięć podzielić na zero przecinek dwa. Tak jak w szkole podstawowej przesuwamy przecinek w prawą stronę o jedno miejsce, czyli z dziesiątki otrzymamy setkę, a z zero dwójki otrzymamy po prostu dwójkę i otrzymujemy pięćdziesiąt, patrząc na jednostki w zadaniu, kilometrów na godzinę. Jak szybko biega słoń? Widzimy, że przechodzimy teraz tutaj do słonia i możemy zapisać, że jego prędkość to jest równa zero przecinek osiem razy pięćdziesiąt. Tutaj przecinek i zero się redukują, pięć razy osiem otrzymujemy czterdzieści kilometrów na godzinę. Zatem możemy zaznaczyć odpowiedź B, ponieważ słoń biega z prędkością czterdziestu kilometrów na godzinę.